20, 6 prawy, do 6 lewy, do 6 prawy,
Do 4 lewy długi zacisk, nie ciąć.
Do 5 prawy ciąć, do 3 lewy, 50, 5 prawy, do 5 lewy, 100, 4 prawy, do 5 lewy,
Do 5 prawy, nie ciąć.
50, 4 lewy, 20, 3 prawy,
Do 2 lewy na most.
100, 4 prawy szczytem,
I 2 prawy długi. Do 3 lewy bardzo długi zacisk otwarty.
50, 6 prawy, do 6 lewy,
Do 5 prawy nie ciąć.
50,
5 lewy nie ciąć szczytem.
55 lewy szczytem, do 6 prawy, 75 lewy, do 3 prawy, 53 lewy długi zacisk,
I 5 lewy szczyt.
54 prawy, do 5 lewy, do 5 prawy, do 2 lewy, do 4 prawy i 5 prawy otwarty,
Do 4 lewy szczytem.
24 prawy,
Do 2 lewy długi zacisk.
50,
3 prawy długi zacisk, nie ciąć na most. Do 2 lewy otwarty.
do 3 prawy, do 2 lewy.